O. E. Działa? Działa? Działa, dzień dobry. E. Ups, chwila. Cześć, cześć, witajcie. Powrót w chwale, a raczej bez chwały w sumie powrót, bo lenistwo dopadło i potem już trzeba było robić swoje życie i lenistwo dopadło bardziej i mi się nie chciało i
Pogarszasz swoją sytuację.
yy, nie wiem, po półtora roku, dwóch latach prawie nieaktywności postanowiłem, że sobie coś zrobię, bo nie mam co robić w życiu. Yy, nie no, żartuję oczywiście. Ale postanowiłem, że zagram sobie w nową wersję Minecrafta. Znaczy w nową. Nie jest to jeden dwadzieścia jedenaście, tylko jeden dwadzieścia dziesięć. Czekaj, co? Która to była wersja? jeden dwadzieścia jeden dziesięć, przepraszam. Eee, więc jest to ta jakby nowa wersja. Tylko że Optifine na Krystalu jest jak na razie tylko do jeden dwadzieścia jeden dziesięć. jeden dwadzieścia jeden jedenaście, czy tam tych jeszcze nowszych, jeżeli coś już wyszło. Nie wiem, nie, nie nadążam już za tym. Yy, nie mam na Optifine'ach. A, gdzie tu widzę. Od razu zrespiłem się w nowym biomie. Yy, jakby teraz wyświetlę na ekranie, jaki sobie wpisałem sam seed randomowo i mnie zrespiło tam na tym drzewie. Co będziecie mogli zagrać ewentualnie, jakby ktoś chciał. Bardzo śmieszny, bardzo śmieszny seed, który respi przy nowym biomie. Dobra, bo trochę się już nagadałem, to się zaraz noc zacznie robić. Yy, tak czy nie? Chyba tak. Zaraz się tu noc zacznie robić. Południe już. pięć minut mi zostało do nocy. E, no to co? Jest to zwykły, najzwyklejszy Minecraft. Nic tutaj nie ma. Żadnych modów. Zwykły, najzwyklejszy Minecraft. Chcę się pobawić trochę. Chcę zobaczyć. Nie będę przechodził tej gry szybko. Rozłożę to na paręnaście odcinków, paręnaście filmików i tak. Gadam za dużo. Rozłożę to po prostu. Będę miał domek, se zrobię, zbudujemy coś na pewno. Nie będę speedrunował tej gry. Ups, przypadkiem zrobiłem guzik. To mamy guzik.
Jedyne, co sobie zespeedrunuję, to będą kamienne przedmioty. Co wykopiemy trochę kamienia. Specjalnie ustawiłem jasność gry na najniższą, ponieważ yy, grałem sobie shadery, takie nie za mocne, nie za słabe, ale fajny smooth lighting jest. Nie jest najładniejszy, ale fajny. Op, op, op. I tak wiem, że siekierka jest w teorii lepsza od miecza, ale wolę miecz. Zbierzemy trochę tego drewna. Oj, nie to kliknąłem. No coś duże jest, widzę. Chyba większe od zwykłych yy, ciemnych dębów. Nie ten kilof wyrzuciłem, widzę właśnie. No i tak jak zwykło, z, z, ble, tak jak zwykle to bywa, nie oczekujcie nic wielkiego. Opa. I opa. Opa. I mamy tonę drewna. Co prawda białego, ale tonę drewna. To myślę, że sobie pochodzimy. Pozwiedzamy. Widzę, że liście pododawali w tej grze. Wow. O, krowa. A, tylko ja nie lubię tego biomu, ja bym wolał się od niego oddalić. Ale łóżkiem nie, nie pogardzę. Ale łóżkiem nie pogardzę. Ale mówię, najchętniej to bym się pozbył, wyszedł z tego biomu. Uciekł stąd. E, ale zgarniemy sobie węgla trochę.
W początku miałem zamysł, żeby się ze spawna nie ruszać, tylko założyć domek dosłownie tam, gdzie się zrespię. Ale stwierdziłem, że, że jednak nie. I możliwe, że zobaczę, jak mi się z tym będzie grało. Najwyżej sobie lekko zwiększę tą jasność, ale nie mocno. Sprawdzimy sobie szybko, czy coś tu jest ciekawego oprócz węgla. Nie, no dobra. Ale tą jasność chyba sobie tak minimalnie chociaż zwiększę, ponieważ z tym generatorem świata to duże cave'y rosną jak tym, łatwo jest coś przeoczyć z małym, małą jasnością. Ale ja chcę wyjść z tego biomu najpierw. Się wydaje, że znaleźć inny biom będzie łatwiej, jak wejdę na to drzewo. I ogólnie będzie bezpiecznie, jak wejdę na to drzewo. Sobie też od razu zrobimy łóżko na czacie. Zmieniłem sobie również game moda na chwilę, żeby zobaczyć, czy wszystko będzie śmigać. Głównie dlatego, że shadery mi się wczytać nie chciały, musiałem się przelecieć kawałek w stronę wody, dlatego idę, tego idę teraz w zupełnie innym kierunku niż wcześniej. Się przeleciałem. Mamy jeziorko lawy, tu mamy wodę. Nie ma, to, to nie są jakieś super shadery, po prostu wodę zmienia i oświetlenie lekko. Nic więcej. Kurczaki. Kurczaków to sobie później poszukam, a na razie te tych się pozbędę. Zrobię piórka. Jak każdy to chwilę ogląda, wie, że piórka mi są potrzebne do jednej rzeczy. Do poważnej rzeczy, którą jest, którą są strzały. Uwielbiam się bić łukiem.
A szczególnie wkurzać ludzi z łuku. Niestety gram tu sam, więc nie mam kogo wkurzać. Ale i tak łuk y, raczej będzie pierwszą wymaksowaną rzeczą, jaką zrobię na tym serwerze. Dobra, trzeba to przepalić. I zrobię szybko, szybko, szybko smoker. Op. I niech się przepala. Se w tym czasie zabiję kury. Dobra, uciec z ciała. Oczywiście musiałem trafić z deszczu pod rynnę. Z biomu, którego nie lubię, do biomu, który po prostu jest no brzydki. W sensie brzoza jest za jasna. Tu jest za, za dużo tego. To sobie zbiorę. Że jeden węgiel starczy na to akurat. A w sumie zamiast marnować węgla, to zrobię tak. Szybko, niech mi się to przepali. A jak się przepaliło, mogę zabrać to. Opa, i możemy iść dalej. Wezmę sobie tak, zrobię. Tak jest dzień. Kurczak. Ja mogę dostać jakiś fajny biom. Tak to przejdę nie wiadomo jak daleko od spawna i dalej nic nie będę miał ciekawego. Nie chcę mi się ich po dwa razy ten pokrytuje z siekierki. Dobra, jedzenie zawsze się przyda. Biegam trochę bez celu teraz, więc chyba się zobaczymy, jak znajdę lepszy. O, nieważne. Nieważne. Ja tu mogę jednak zostać. Jeszcze trochę mięska. O, wilczek. O. No i jestem uchachany. Tu jest jeszcze jedzenie za darmo w sumie.
Zastanawiam, czy domku właśnie gdzieś tu nie zbudować na wybrzeżu. Taki wybrzeżny domek. Albo tam na tamtej wysepce, o ile to jest wysepka. Au. O! Taki domek tam na tej wysepce myślę, że będzie git. Na razie sobie zrobię taką lepiankę z drewna. Szybko się przepłynie. Hop. No nie wiem, gdzieś tutaj będzie most. Będzie git. A mostów sobie chyba zrobię nawet więcej. Tam mam trzciny dużo, ogólnie dużo fajnych drzew. Eee, I no, i sobie na razie zrobię lepiankę. Trochę wiem, że mówiłem, że brzoza jest za jasna. Eee, to też jest za jasne, ale ładniej wygląda niż brzoza. Czemu robię tak dużo okien, żeby zaoszczędzić na drewnie? O. Za sześć drewna zaoszczędzone. No i sobie postawię. Opa. Smoker. Bardzo styl mini domku to jest. A jak drzwi z tego wyglądają? O. Tak, jak te drzwi wyglądają? Pokaż. No drzwi nawet ładne. To, to, to muszę przyznać, drzwi nawet ładne. Mamy pierwszy kloc postawiony. I myślę, że tu się będzie można osiedlić właśnie. Zrobić sobie skrzyneczkę. Skrzyneczkę sobie postawić, pochować tam rzeczy niepotrzebne. Op, w sumie to jest wszystko, co mi niepotrzebne. O, to mogę jeszcze wziąć. Te drzwi już akurat mogę wykorzystać jako paliwo. I sobie przepalić resztę. Myślę, że gdzieś zrobię wejście do kopalni i chyba je zrobię tu.
To będzie króciutki odcinek, to miał być taki mały wstęp. Aktualnie mogę stwierdzić, że w planach już mam most. I most może być jasny akurat. Ale domek, domek będzie ciemniejszy, tylko z akcentami tego drewna, bo mamy blisko. Eee, I myślę, że jest noc. Myślę, że możemy się przespać. I co? Czy sobie po prostu wejdziemy, przejdziemy tu i tu sobie zrobimy przejście, zejście do kopalni gdzieś. Że kopalnia będzie tu. Tu będzie zejście do kopalni w takim razie. Op. Op. I op. To będzie zejście. Ale węgla w sumie mogę trochę wykopać. Więc wykopiemy węgiel, zaniesiemy go do domu i myślę, że tym nudnym wstępem, długim, monotonnym gadaniem o jednym i tym samym, czyli zaczynamy, zakończymy. E, gdzieś tam pomiędzy odcinkami sobie rozplanuję co jak chcę. I myślę, że zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mniej więcej sobie pomyślę, co chcemy robić na początku, ustawię jakieś cele. Te cele też trzeba będzie osiągnąć. Zobaczymy. Nie wiem, zrobię taką checklistę. Op, i do domu.
Niech się to przepali. No. Myślę, że będą też filmiki z... E, możliwe, że z C S A nawet. Że tylko mnie denerwuje jedna rzecz. E, myślę, że będą też nawet filmiki z C S A wkrótce.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
E, raczej nie wrócę do modów. Wątpię, żeby było to odcinkowym tematem czegokolwiek. Więc mody raczej nie. Chyba że mnie ktoś przekona i z kimś będę w stanie nagrać, to wtedy ok. I no. W takim razie myślę, że to na tyle. Mamy domek prowizoryczny, mamy zejście do kopalni prowizoryczne i jak co najważniejsze, czerwone łóżko. Yy, no, no to ja się żegnam.
Dźwig.